Wilgoć w budynkach to problem, który pojawia się częściej niż myślisz. Tam, gdzie gromadzi się nadmiar wody, tam potrzebne jest szybkie i skuteczne rozwiązanie. I właśnie dlatego powstał przemysłowy osuszacz powietrza, który dzisiaj Wam pokażemy. To urządzenie potrafi w ciągu jednej doby usunąć aż pięćdziesiąt litrów wilgoci z pomieszczenia. Dzięki temu odzyskujesz kontrolę nad warunkami panującymi wewnątrz budynku oraz chronisz konstrukcje, przechowywane towary, a także komfort osób przebywających w pomieszczeniach. Aby uruchomić osuszacz, postaw go w stabilnym miejscu, minimum pięćdziesiąt centymetrów od ścian i przeszkód. Podłącz osuszacz do gniazda dwieście trzydzieści woltów z uziemieniem i włącz przycisk Power, a następnie wybierz żądany tryb pracy. Co do uwag eksploatacyjnych, to pamiętaj, aby nie przechylać urządzenia podczas pracy, gdyż zawiera sprężarkę. Warto też regularnie czyścić filtr powietrza. Wydajna cyrkulacja powietrza na poziomie pięciuset sześćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę sprawia, że osuszacz radzi sobie zarówno w biurach, jak i w halach przemysłowych czy pomieszczeniach mieszkalnych. Osuszacz pracuje w szerokim zakresie temperatur od pięciu do trzydziestu ośmiu stopni i w przedziale wilgotności od dziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Urządzenie zostało wyposażone w dwa tryby odprowadzania wody. Pierwszy to zbiornik na skropliny o pojemności siedmiu litrów. Wystarczy go wsunąć w odpowiednie miejsce i osuszacz automatycznie zacznie zbierać wodę. Gdy zbiornik się napełni, urządzenie poinformuje o tym i zatrzyma pracę, dopóki zbiornik nie zostanie opróżniony. To wygodne rozwiązanie do krótszych zastosowań. Druga opcja to ciągłe odprowadzenie wody przy pomocy węża. Wystarczy podłączyć przewód odpływowy z boku urządzenia i skierować go bezpośrednio do odpływu lub kanalizacji. Dzięki temu osuszacz może pracować nieprzerwanie bez konieczności kontrolowania poziomu w zbiorniku. Dzięki dużym kołom i uchwytowi przemieszczasz je tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Do tego czynnik chłodniczy R dwieście dziewięćdziesiąt i klasa ochrony I P dwadzieścia dwa gwarantują bezpieczeństwo użytkowania. Jest to profesjonalny osuszacz, który nie tylko walczy z wilgocią, ale przywraca normalne warunki do życia i pracy. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w tym odcinku. Pamiętajcie, aby zostawić komentarz, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się jak zwykle w kolejnych materiałach.